Tak.
Uwaga.
Tada! Fanfary! Tam, tam, tam. No. Teraz wchodzi Daria.
Boże, jakie to jest cudowne!
Serduszka, no! Ja po prostu mi się śniło to, że to musi być takie piękne i słuchajcie, jeszcze oprócz tego dodam, żeby majtki były, słuchajcie, figi, żeby zrobione były z haftu, który jest elastyczny, czyli że się ciągnie.
Yeah! Jest.
Ja wiem, że mało kto to docenia, ale zależało mi na tym, żeby, słuchajcie, figi były całe haftowane. Nie chciałam mieć tiulu z tyłu, nie chciałam, słuchajcie, żeby one były takie po najmniejszej linii oporu, jak jest bardzo często, tylko żeby całe były takie wow, wiecie, żebyście się czuły tak totalnie dopieszczone, prawda? No. I one są, słuchajcie, elastyczne, więc ten haft się ciągnie, on się układa do pupy, on jest miękki, no bajka.
Tak, tak, mięciutki, delikatny i taki przylegający.
Tak, taki chodzący, pracujący, dokładnie tak, no bo z reguły haft jest sztywny, on się nie układa i wszystko jest źle.
Tak, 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 nie, to tu jest, o.
Tutaj naprawdę nam się, no, docisnęłam tak, żeby to po prostu było wow.
Jestem pod wrażeniem bardzo, naprawdę.
Także jest to balkonetka, trochę taka świąteczna, wiecie, trochę walentynkowa, myślę, że też bardzo mocno bym powiedziała też taka jakby całoroczna tak naprawdę, bo ona nie ma jakiegoś takiego koloru, wiecie, mocno czerwonego czy nie wiem.
Całoroczne.
Bardzo też myślimy o tym, żeby zrobić ją w jakiejś odsłonie na lato, różu z pomarańczem czy cokolwiek innego.
Tak.
Jeżeli Wam się tylko ona spodoba, słuchajcie, bo to jest naprawdę moje najbardziej ukochane dziecko, to jestem najbardziej dumna, jeżeli chodzi o zimę.